To już czwarta i niestety ostatnia edycja Ślubu Retro. Ostatnia to znaczy także wyjątkowa. Wszystkich gości Muzeum Techniki i Komunikacji przywitała modelka Ilona Felicjańska.
Jestem już z Państwem na gali Retro. Co prawda drugi raz, a gala jest już czwarty, ale mam nadzieję, że tradycją stanie się nie tylko sama gala Retro, jak i tradycją stanie się to, że to właśnie ja będę ją prowadziła.
Główną atrakcją Ślubu Retro są zawsze zapierające dech w piersiach pokazy. Młode, piękne modelki prezentują ubrania z dawnych lat, nadając gracji i szyku i udowadniając, że styl retro, przynajmniej jeśli chodzi o ubrania, był absolutnie rewelacyjny. Stroje w większości pochodzą od mieszkańców Szczecina, którzy przekopali swoje szafy, by podarować muzeum tekstylne relikty minionej epoki.
Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and
Muzeum Techniki i Komunikacji zapewnia, że gala Ślub Retro to pomysł, który ma zapewniać nam rozrywkę, a jednocześnie przypominać, że lata 60., 70. i 80. to nie tylko szara komuna, ale i czas, który miał swoje zalety. Choć trudno w to uwierzyć, to w PRL-u nie żyjemy już od 25 lat.
O czasach zamierzchłych dla pana redaktora, bo pan jest bardzo młody, aczkolwiek dla naszych zwiedzających, niektórych, czy też dla moich rodziców, tak naprawdę o czasach ich młodości, czy też dzieciństwa. Patrząc na te wszystkie eksponaty, które się dzisiaj znalazły w Muzeum Techniki, czy też atrakcje, które przewidzieliśmy w programie, możemy wrócić do czasów PRL-u, zarówno w modzie, czyli tutaj taki lifestyle'owy troszeczkę element, wzornictwo, stroje.
Dla starszych to czas wspomnień i sentymentalnych wycieczek w przeszłość. Dla młodych to możliwość zobaczenia świata, gdy telewizor ważył kilkadziesiąt kilogramów, a komputer jeszcze nie istniał w szerokiej świadomości.
Myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby uczyć przede wszystkim najmłodsze pokolenia historii, a starszym pokoleniom pozwolić na wspomnienia, bo to jest taka bardzo bliska historia. Nie mówimy o ubiegłym wieku, tylko tak naprawdę mówimy o tym, co większość, gdzie ktoś w rodzinie na pewno te czasy pamięta, a na pewno słyszeliśmy to z opowieści najbliższych.
W przeszłość przenosimy się za pomocą ubrań, ale także sprzętów gospodarstwa domowego i muzyki. Jak wiadomo, lata 80. to wspaniały czas dla światowej i polskiej muzyki rozrywkowej.
W kontekście światowym, no to takie gwiazdy disco jak Bee Gees, Boney M oczywiście. Ta muzyka też do Polski trafiała, przenosiła się jak najbardziej, a w Polsce no, mieliśmy swoje rodzime gwiazdy, jak Jerzy Połomski na przykład, który królował na różnych balach i imprezach różnorakich.
Jak jest ślub, to musi być wesele, a jak jest wesele, to musi być fotograf. Sobotnia inicjatywa pomogła nam zobaczyć pewne sprzęty z zupełnie innej, historycznej wręcz strony, na przykład aparaty fotograficzne.
Pamiętam z pewnością tamte czasy, a nawet czasy jeszcze wcześniejsze. I co jest ciekawe, większość tego sprzętu jest Nadal funkcjonująca i można go wykorzystywać do robienia zdjęć.
Pomiędzy pokazami każdy mógł znaleźć coś dla siebie, i ci starsi, i ci młodsi.
Jest bardzo fajnie. Największe wrażenie na mnie wywarła pani Ilona, bo po raz pierwszy ją widzę.
A co wszystko, co się dzieje dookoła, jak ci się podoba?
Podobają mi się te telewizory na wystawie i ta muzyka. Po prostu i jeszcze te opowiadanka tutaj, które były na dole.
Oprócz pokazów mody przygotowanych przez Renatę Nowakowską z Akademii Stylu zaprezentowano pokazy taneczne przygotowane przez tancerkę i choreograf Annę Kowalską. I choć był to już ostatni ślub retro, organizatorzy zapowiadają, że wielkich wydarzeń tego typu w Muzeum Techniki i Komunikacji w najbliższych latach na pewno nie zabraknie.